Załadowani. Siemanko, witam serdecznie z Detectivalu 2025. Także my już powoli zabieramy sprzęty i lecimy się zameldować do ofisu.
No i kurwa, tak to fajnie, nie? Tak to się odpierdala.
Człowiek. I ile pola.
Ja to mogę
A, szambiarka. Wszystko jest. Dzieci kukurydzy. Dobra.
Będziemy spać w kukurydzy.
Jest Stowarzyszenie Inventum. Pozdrawiamy chłopaków. A my lecimy do Białego Tenta. No trochę osób jest. Dużo polskich flag. I o to chodzi. Pokaż mapkę.
Jaką mapkę?
No pokaż tą mapkę. Dostaliśmy cynka, że podobno gdzieś te rzymskie drogi są.
Tu idziemy.
Gdzie?
Tu.
16, 17?
Tu pójdziemy.
A nie mówi ci ten gościu na czwórkę?
A tam drugi mówił, a ten drugi mówił tutaj.
Czwórka? Czwórka.
No.
No to dawaj, walimy tam na czwórkę. I akurat dzisiaj na Nokcie będzie prezentacja Legenda dwójki. Także 17 godzina.
Czwórka jest tam.
Trochę...
Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem tej mapy.
Gdzie czwórka jest tam? Dobra, ogarniemy to później i... No. I ludzie już chodzą, szukają. My niestety będziemy musieli trochę dojść. Bo idziemy na pole numer 11. Dostaliśmy cynka od Adasia. Tam przechodzi akurat jakaś rzymska droga, także 17? No nie no, ja słyszałem, no dobra, no to 17. Ale trochę nas kurde czeka. Ta, z buta musimy trochę pójść.
A tędy pójdziemy, to jest skrót.
Wziąłeś dzisiaj ten? Maść do smarowania dupy, żeby nie piekło?
Gdzie? Gdzie?
Dobrze będzie dzisiaj. Lecimy 15 minut marszu do pierwszego pola i będziemy na miejscu. Adaś coś ma. Ada coś ma.
Blaszka.
Dawaj. Dawaj.
No.
No, co to jest?
Blaszka.
Laszka.
Masz w prezencie.
Ty, a pokaż tego guziora. Ty, no ten guzik to kurwa... O, przepraszam. Ten guzik to się wytnie. Ten guzik rozwali system. Zobaczcie ten guziczek. Piękny. Co tam jest? Korona i latający jakiś orzeł, co nie?
Koronka.
Może jakiś sił powietrznych brytyjskich.
Orzełek albo ptaszek. No. Fajne.
Ale powiem ci, no kurde. I co? To był chyba
Drugi sygnał.
drugi sygnał na polu. Przeszliśmy trochę dalej, bo tam już było... O, już widzę, idą ludzie do nas.
Wszyscy idą do nas.
Wszyscy idą do nas, także my zawijamy się trochę w górę. I tam jeszcze jest tyle terenu, jak widzicie, że starczy dla każdego.
I kiedy będzie?
Już, poczekaj. Już sobie wytnę se z tego. Z...
Proszę bardzo. Łysy coś kopie. Kop, kop.
Kurde, coś dużego jest.
Ja mam pełno guzików.
12 seconds later.
Chcesz mój? Uwaga, puszka?
My idziemy dalej. Kurde, trochę tam ludzi jest na tym polu. My idziemy dalej.
No i co? Kogo dzisiaj dupsko piecze?
<laughs> Ciebie!
No piecze, piecze, no.
Mięso.
Nic, kompletnie nic. Już byliśmy zdesperowani.
Piwko w domu będzie.
Ta piwko w domu będzie. Idziemy właśnie jeszcze zobaczyć.
Ty, no bo wiesz, rano się przyciśnie, a to są tylko 2, 4, 5, 10 półtorej.
No. Zobacz, wszyscy do showerów stoją, żeby wziąć prysznic, stary.
Tam chyba lepiej nawet w szawerze się zesrać, kurwa.
Ja pierdolę. Co?
Tam chyba lepiej nawet się zesrać.
Ale jest, kurwa, ty. Jaka kolejka.